Cześć, tutaj Quxix, a to kolejny materiał z Rusta, z Wipe'a, którego ciągnę przez ostatnie 2 tygodnie. Z takich postanowień ogólnych mówiłem, że materiały będą dłuższe, ale widzę, że te krótsze materiały się lepiej oglądają. Więc tego wipe'a dokończę w materiałach krótszych, tych 10, max 15 minut. Może jest to, że tak powiem, spowodowane tym, że nie każdy umysł, zdrowy bądź nie, jest w stanie dłużej oglądać materiał z Rusta. W końcu jest to jakiś rodzaj patologii. Ale z drugiej strony, no cóż, ta gra jest dla najsilniejszych. Więc jakiś wysiłek intelektualny czy wysiłek psychiczny na pewno trzeba ponieść. Zapraszam do oglądania. Dobra, przeżyliśmy kolejny dzień. Baska postała, wystała. A ktoś nam chciał wypchać samochód. Siareczkę trzeba jakoś podzbierać. Ja sobie ją teraz szybko dozbieram. Hello?
Ja chyba brzmię kurwa no bardziej niewyspanego niż ty, gdzie ty spałeś 3 godziny, a ja kurwa w chuj.
A to co ty pierdolisz?
A dobra, jednak jest równo.
Wbijaj na raśnika lepiej.
Zaraz tylko.
A ja w ogóle wiem, gdzie jest baza Wiktora i to ten Wiktor widzę, że tutaj ostro, że tak powiem, poleciał z tą. Inaczej, no Wiktor się rozbudował.
O.
To bo zrajdowałem taką drewnianą baskę właśnie. Możliwie szybko to chciałem zrobić. To nie była baska Wiktora.
Widzisz. Myk. Przeżył, jebany. Boko.
Generalnie włączaj laser, to wtedy stabilizacja się znacząco zwiększy, nie?
O kurwa. Dobrze wiedzieć.
Kurwa, komuś to chciało tutaj tyle wypychać. Chyba że to ty wypychałeś.
Co wypychałem?
Samochód, bo ja nam samochód sprowadziłem, stary. Kurwa z Niemiec, z igła. Niemiec płakał jak sprzedawał, przysięgam.
A, no nie, akurat to nie ja pchałem.
No dobrze, bo nie trzeba było pchać, można było normalnie zajechać, bo to taki, wiesz, niemiecki samochód, stary. Porób se strędziny w ogóle.
Zresztą
Ja tu porobiłem gdzieś fuj strędzin. Możemy robić fuj strędzin, bo mamy fuj paliwa i mamy fuj materiałów i mamy, w sensie fuj klofa i fuj metalu. Pokraftuj sobie tego w ogóle, jakieś skrzynki możesz pokraftować. Czekaj, ja pokraftuję jakieś skrzynki w ogóle na górę. I sobie tam położysz. I generalnie tak, plan jest taki, że rajd rakietami. Dobra. Zasuwać kurwa na pozycję.
Bo chcę widzieć jakiegoś chłopa w kamperze. Oj kurwa, ten helikopter tak wygląda, jakby miał zrobić nawrotę w naszą stronę.
Czemu on... Aha, bo kurwy powyciągali, o. No dobry, mamy to.
Ale bestia tam jedzie. Passerati, kurwa.
Dobra. Po prostu fajnie byłoby nie zostać odpierdolony po samym pierwszym dwóch strzałach, nie?
Dobrze, no mam.
Ja tu wchodzę. Mam nadzieję, że tu nie masz kontrapów żadnych?
Gdzie w takiej basce?
Dobra, semik. O cię panie, kurwa. O cię panie, kurwa.
Chwalmy pana!
Chłop co prawda nie miał siarki, jeżeli o to chodzi.
Bywa.
150 HQM-a.
To jednak worth.
Znaczy, pod kątem rzeczy? Tak, to w chuj worth. O kurwa, jeszcze tutaj. Karty ma gość, wszystko chłop ma.
Rozłożysz mi tarota?
Coś tu słyszałem? Czy najebany?
Najebany, najebany.
Chłop generalnie zajmował się nurkowaniem. Mamy kurwa tyle kamienia, że jesteśmy w stanie wybudować milion murów, stary.
A mury runą, mury runą.
Runą, runą.
W sumie to nie pamiętam, jak to szło.
I pogrzebią stary świat. Stary wraca z roboty swoim vanem z Niemiec.
Kurwa, na robotach w Niemczech był chłop. Się dorobił, kurwa, takiego wała.
Kurwa!
Ręcznego nie zaciągłem, sorki.
Nie zostawiasz na korytarzu jak psa stróżującego, co?
O, chodź tu, kurwa.
A mogę pod kołderkę? Super.
No, w nogi, kurwa, masz. <laughs> Of course, potem poszedł i zostałem sam. No więc pomyślałem, że sobie jeszcze coś pobiegam, coś się pobawię, ale też nie będę jakoś bardzo tryhardował. Więc po prostu poromowałem trochę. No i cóż, udało się nam. Udało się nawet coś wyciągnąć z tego roama.
I to by było tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak widzieliście, no powiedzmy, że jakiś tam postęp jest, jeżeli chodzi o no generalnie gierkę. I co? Zostało przede mną jeszcze do przerobienia około 8 godzin materiału. Tam generalnie jest i syf, i jakieś ciekawe akcje, więc mam nadzieję, że coś uda mi się z tego zrobić, jakieś 10-15 minut przynajmniej, bo też generalnie nie chcę wrzucać rzeczy, które na pewno się nie będą oglądać. A tak to są rzeczy, które powiedzmy, że relatywnie łatwo jest zawiesić oko na rzeczach powtarzalnych, satysfakcjonujących, no i czasami jakaś ciekawsza akcja, nawet bez narracji, dobrze się oglądnie. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że było ok. I cóż, no widzimy się za tydzień. I codziennie w shortach, znaczy prawie codziennie. Narka i do zaś.